Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym już filmie z gry God of War Ragnarok. Kolejny film, no i oczywiście kolejny build leci na kanał. Tym razem naszą podstawą będzie, jak już zdążyliście zauważyć, cały set Surtra. Bez zbędnego gadania przejdźmy do konkretów oczywiście. Co my tu mamy? Jeśli chodzi o topór, e, topór mamy trzonek kamieniarski na przykład. To jest moja pierwsza opcja. Wywołuje druzgocącą falę po kombinacji ataków toporem. E, bardzo dobra umiejętność, szczególnie że z tym buildem będziemy się starali atakować ciągle praktycznie. Mało co będziemy robić uników, z tego względu, że będzie nam się zwiększał, cał, zwiększało cały czas obrażenia od ataków, nie? E, dalej, Gniew Mroźnego Pradawnego. I tu jest właśnie to, co mówiłem, też atakujemy jednym promieniem cały czas. Nawet jeśli ktoś z tyłu nas zajdzie, będzie atakował, ten promień będzie cały czas y, mocniej napierał, <laughs> że tak powiem, przed siebie, nie? Więc y, to mamy to. Dalej, Tchnienie Thamura. Wybrałem tą umiejętność ze względu na to, że to jest y, obszarówka. Ja generalnie lubię obszarówki i też, i też jest bardzo potężną obszarówką, nie? To trzeba przyznać. E, dobra, tutaj mamy topór. Teraz ostrza chaosu. E, rękojeści prawdziwego płomienia. Zwiększa obrażenia od runicznych ataków ostrzami, kiedy unicestwienie jest w pełni naładowane. No właśnie, unicestwienie jest w pełni naładowane, zwiększa obrażenia od runicznych ataków i dodatkowo jeśli ktoś nas będzie atakował, zwiększamy te obrażenia jeszcze bardziej, więc to jest y, prawdziwy sztos, nie? Oprócz tego dodaje siłę dwadzieścia trzy runy, dwadzieścia dziewięć, czas odnowienia dwadzieścia trzy na poziomie dziewiątym, więc naprawdę, naprawdę wymiata, nie? I można spokojnie tym buildem walczyć z bossami, nie? <laughs> Najsilniejszymi w tej grze. Dalej mamy Szał Furii. Musimy mieć ataki oczywiście, które będą atakowały ciągle, więc wybrałem do tego Szał Furii, które oprócz tego, że atakuje, jeszcze może podpalić przy okazji. Zwiększa ilość obrażeń i siłę efektu podpalenia przy każdym trafieniu. Dokładnie. Mamy dalej mocny atak runiczny, poskromienie bestii, jeszcze bardziej zwiększa liczbę smagnięć wykonanych na, przy wielokrotnym wciskaniu R dwa i znacząco poszerza zasięg ostatniego uderzenia.
Tak, to mamy to. Mamy dalej, lecimy. Włócznia Draupnir. Dodatek do włóczni w moim przypadku, w przypadku stworzenia właśnie tego buildu, był Sauroter Echa Wojownika. Dodaje siłę, obronę i runy. Ataki włócznią zadają dodatkowe obrażenia wrogom, na których nałożony został efekt dźwiękowy i dodatkowo zwiększają poziom naładowania wichru wodnego, nie? Bardzo, bardzo dobry, dobry dodatek pod ten właśnie build. Dalej mamy, jeśli chodzi o atak runiczny, Górołamacz. Dodaję jeszcze jedno wichrowe cięcie o większej, no, no, ale to jest właśnie na poziomie trzecim. Koniec końców tniemy wiatrem, nie? Tak jakby tniemy wiatr. Dalej, palec ruiny. Wyprowadzamy dosyć potężny huragan do przodu i tak samo jak w poprzednich atakach, jeśli ktoś będzie nas atakował z tyłu, w sensie wyprowadzimy tornado i ktoś nas atakuje, my będziemy atakowali kolejne moby, wtedy te tornado będzie zadawało też większe obrażenia, jeśli będzie jeszcze dalej trwało, nie? Więc to jest naprawdę sztos, nie? Lecimy dalej. Tarcza. Jeśli chodzi o tarczę, ja wybrałem tarczę strażnika. Z tego względu, że to jest dobra tarcza do obrony. I tarcza strażnika w połączeniu z rondem odbicia, który wydłuża czas, w którym można sparować cios, nadaje się wyśmienicie pod ten build. Z tego względu, że mamy wydłużony czas na sparowanie ciosu i dodatkowo tą tarczą możemy jeszcze jebnąć w ziemię, nie? Co jest naprawdę, naprawdę yy, dobrym, dobrą możliwością do przejścia w kolejny atak, nie? Więc to jest naprawdę, naprawdę spoko. Dalej mamy spartański szał i tutaj za spartański szał nie będziemy mieli dużego wyboru, wybieramy furię. I furia, to już później trochę się wyjaśni dlaczego, z tego względu, że będziemy jeszcze mieli większe, zwiększone ataki od atakowania wręcz, nie? Więc wybieramy furię, żeby po prostu atakować cały czas. Dalej relikt. Relikt wybrałem talizman Megin. Daje krótkotrwałą premię do obrażeń zadawanych wręcz. Dokładnie. I to jest, to jest właśnie to. Przed każdym odpaleniem spartańskiego szału aktywujemy relikt. Dzięki temu zwiększamy jeszcze bardziej nasze obrażenia, nie? Więc to jest to, co chciałem pokazać. Teraz pancerz. Oczywiście pancerz to jakby się mogło domyśleć, domyśleć spalony Kiryś Surtra. Dodaje siłę, obronę, witalność. Ataki Kratosa, które trafią, trafiają wrogów w czasie ich własnych ataków, zadają dodatkowe obrażenia. No i właśnie pod to trzeba było dobierać kolejne zestawy e, itemów, nie?
Pancerz na ręce i pancerz na biodra siebie mm, tworzą wyśmienitą synergię. Z tego względu, że podczas zwykłych ataków i korzystania z umiejętności Kratos otrzymuje mniejsze obrażenia. Mhm. I ma zwiększoną odporność na wytrącenie z równowagi. Dokładnie, te dwa itemy dają w sumie razem czterdzieści procent, więc jest naprawdę sztos. Jeśli chodzi o amulet, tutaj trochę się pobawiłem, <laughs> przyznaję. E, mamy moc Muspelheimu, wziąłem esencję Muspelheimu i ochronę Muspelheimu. E, premia zestawu zwiększa obrażenia zadawane wręcz. I to jest to, co, co właśnie wcześniej wspomniałem. Przez Kratosa w oparciu o wartość jego run, kiedy wieczna zmarzlina, unicestwienie lub wir wodny są w pełni naładowane. Dokładnie. Jeśli wy, wyczekamy odpowiedni czas, żeby naładować oczywiście albo zmarzlinę, unicestwienie, albo wir wodny, aktywujemy dodatkowo nasz talizman. Aj, nasz talizman, nasz... Nie, dobrze, nasz talizman, nasz relikt, przepraszam bardzo. Nasz relikt aktywujemy i dodatkowo aktywujemy nasz szał, naszą furię, nie? Dzięki temu zadajemy potężne obrażenia. Naprawdę potężne. Dalej mamy odporność kinetyczna. Ciosy kończące kombinację szybciej ładują wieczną zmarzlinę, unicestwienie i wir wodny, a utrata ładunku po otrzymaniu obrażeń jest znacznie zredukowana. E, dokładnie. Musimy szybciej załadować wieczną zmarzlinę, albo unicestwienie, albo wir wodny, z tego względu, że to nam doda kolejne, e, doda nam więcej mocy, że tak powiem, do ataków, nie? Więc to jest naprawdę, naprawdę spoko, spoko sprawa, spoko zaklęcie. Dalej, łaskę furii wybrałem. Zużycie szału przy atakowaniu w stanie spartańskiego szału furii oraz przy opuszczaniu tego stanu jest znacznie ograniczone. Ograniczeniu ulega również leczenie w stanie furii. No to jest coś za coś, ale pierwsza opcja nam dokładnie podpasowała, więc wybrałem łaskę furii do tego. Dalej, niebiańskie panaceum. dwadzieścia pięć procent odporności na wszystkie efekty, w tym zamrożenie, podpalenie, oślepienie, oszołomienie, zatrucie, porażenie i bifrost. No, coś musimy mieć jednak w defensywie. Dalej, Remedium Bifrostu. Skuteczne ataki przeciwko wrogom oczyszczają niewielką ilość Bifrostu z paska zdrowia Kratosa. I tu jest właśnie to, te dwa itemy w defensywie musimy jednak coś mieć, nie możemy tak cały czas w atak ładować, bo to będzie bez sensu, skoro zginiemy bardzo szybko w pewnym momencie. Więc wybrałem sobie Remedium.
Dalej, herb rozpaczliwego heroizmu. Gdy zdrowie Kratosa spadnie do krytycznego poziomu, daje krótkotrwałą, niezniszczalną barierę, premię do siły oraz przypływ zdrowia po zakończeniu trwania premii. No i to jest też dobre. I ostatnie z dostrojony klejnot runiczny. Zwiększa obrażenia od runicznych ataków, kiedy wieczna zmarzlina, unicestwienie lub wir wodny są w pełni naładowane. Dzięki temu te wszystkie itemy dają nam naprawdę potężną moc na polu walki, nie? I tu jest, tu się zaczyna właśnie piękna zabawa z tym. Dobra, myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, o przedstawienie buildu. Nie chciałem, żeby ten odcinek trwał nie wiadomo ile, więc w opisie pod filmem dam, dam odnośniki do, do tych itemów. Gdzie dokładnie je znaleźć, specjalnie dla was to, to poszukam, żeby po prostu więcej czasu na filmie nie tracić. E, więc dzięki jeszcze raz za oglądanie. Jeśli się podobało, jeśli mm, spodobał wam się ten build, oczywiście zachęcam do postawienia łapki w górę, nowych widzów do zasubskrybowania kanału. Możecie zostawić jakiś ślad po sobie w komentarzu, czy się build podobał, czy macie lepsze typy buildów. Oczywiście jestem, jestem zawsze otwarty na propozycje, nie? E, więc trzymajcie się. Dzięki jeszcze raz i do usłyszenia. Cześć!